Czy wiecie, że pojazd, który dał początek koncepcji papamobile, został zbudowany w Polsce? Życzeniem Ojca Świętego było, by z okazji pierwszej pielgrzymki do ojczyzny stworzeniem dla niego środka transportu zajęli się Polacy. I Polacy wymyślili. Pierwszy papamobile powstał w starachowickiej fabryce w niecałe 2 miesiące. Solidną, niemalże pancerną konstrukcję zapewniło podwozie wojskowej, terenowej ciężarówki Star 660 M2. Wprowadzono opcję małych prędkości dla przejazdu papieża wśród tłumu. Po pielgrzymce komunistyczne władze pojazd rozebrały. Podwozie sprzedano, platformę papieską zniszczono. Po latach na zamówienie Starachowickiego Muzeum powstała wierna rekonstrukcja z resztek odnalezionych w pomorskim PGR-ze i detali ukrytych przez pracowników Stara. Dziś papamobile można oglądać w depozycie Krakowskiego Muzeum Inżynierii Miejskiej.